A teraz jeśli chodzi o gorączkę. <clears throat> No bo właściwie wszystkie przeziębienia są związane z pasożytami, które niewątpliwie ogarniały nasze środowisko jeszcze bardziej niż poprzez węglowodany, poprzez spożywanie dużej ilości chleba, ciast różnych, słodkich, kaw. Kawy strasznie wyniszczają nasze jelita, gdzie się mieści nasza dusza, prawdopodobnie tak ktoś wymyślił, ale naprawdę to tak jest. Wszystkie problemy związane z gardłem tutaj <clears throat> to są podchodzenie kwasów żołądkowych i to są przeważnie problemy właśnie żołądkowe, jelitowe. To są wszystko problemy właśnie związane z układem trawiennym. Także jeśli chcesz bardzo szybko wrócić do zdrowia, a masz gorączkę, to ja bym proponował nic nie brać na tą gorączkę, oprócz jakiejś polopiryny na przykład, albo na przykład coś takiego napotnego, zioła do tego pić, na przykład dziurawiec, melisę, które są, albo z goździkami sobie coś zrobić, dużą ilość goździków, żeby pasożytów troszkę tam wykończyć, żeby nam się to... I oczywiście stosować węgiel aktywny. Na gorączkę myślę, wydaje, że bardzo dobry pomysł jeszcze z kiszonkami. Ja w tym czasie zawsze piję wodę z kapusty kiszonej albo wpierniczam kapustę albo ogórki kiszone, które zawsze mam przygotowane w razie czego. Ale już dawno nie chorowałem. <laughs> Dlatego, że już po prostu tak nie odżywiam się nawet w ten sposób. Ale jeśli tak, to zawsze w rezerwie mam, bo różnie to może być, jak jestem u cioci na przykład na urodzinach, to wtedy trzeba coś zjeść. <laughs> I takie zatrucie pokarmowe właśnie objawia się przeziębieniem i to grubym. Także warto mieć kiszonki i nie zbijać temperatury żadnymi, broń Boże, paracetamolami, bo to tylko uszkadza nasz system immunologiczny, a on sam powinien tą temperaturę nam... Ta temperatura nas właśnie leczy. <laughs> Tak, właśnie. Także nie zbijaj temperatury, po prostu połóż się do łóżeczka i miej te dreszcze, przeżyj to, ale pij kiszonki, zrób sobie herbatkę z imbirem, albo na przykład zaparz sobie, nie zaparz, tylko zrób sobie wywar z goździków, pół paczki goździków, ze sklepu, tak, spożywczego, w rondelku i 15 minut niech się to zagotuje, potem sobie to wypij. Poczujesz bardzo dobrą ulgę. Jeszcze dobry sposób też jest, żeby pół łyżeczki soli kłodawskiej wsypać do wody z czajnika, do szklanki wody z czajnika, no i to sobie wypij na czczo rano, jeśli masz jakieś problemy żołądkowe albo łapie cię jakieś przeziębienie. I w tym momencie pozbywasz się właściwie za pół godziny, jesteś w toalecie i nie masz już żadnych problemów. Działaj, to jest twoje życie i szkoda marnować je na niszczenie układu odpornościowego, co niewątpliwie leki do tego prowadzą. Trzymaj się, nie poddawaj się, pa pa.